W tej estetyce, w wyborze materiału i w kolorze, tak? To są rzeczy, które są dla takich osób odważnych. My wybraliśmy ten druk trzy D, dlatego że on właśnie jeszcze nie był taki popularny i mogliśmy robić pierwsi, mogliśmy, nie będąc szufladkowanym, tak? No bo wymyśliliśmy swoją estetykę, wymyśliliśmy swoją paletę barw, w której się obracaliśmy. To jest z jednej strony super fajne i dla takiego projektanta, jakim, jakim my jesteśmy, to jest mega ekscytujące.
Mamy teraz właśnie no, no, nasze nowe narzędzie rzemieślnicze, taką dużą tą drukarkę, która nam pozwala na robienie dużych obiektów. Staramy się tworzyć rzeczy bardziej jednostkowo artystyczne, e, takie, które po prostu będą już kompletnymi unikatami, których się nie da powtórzyć w żaden sposób. Skupiliśmy się na tym, żeby te nasze obiekty były takie miłe w dotyku, żeby dawały takie sensualne doznania przez dotyk.
Zmiana właśnie nałożenia takiej faktury na to, u nas to były te paseczki, zmieniło zupełnie ten materiał, bo to też jest jakby ważny aspekt od samego początku, tak? Czyli te faktury. To było coś, co nas zainteresowało i to rozwijaliśmy i to był właśnie taki pierwszy game changer.
Chodziło nam o to, żeby to była jakaś taka technologia i cały proces, żeby był bardzo odpowiedzialny środowiskowo i żebyśmy nie dorzucali się do śmieci tego świata. My robimy cały czas coś nowego, nie zatrzymujemy się na jednym produkcie, żeby go rozpromować, żeby się jego trzymać. Myślę, że to jest takie, taki wyznacznik.
Ale jest to jakby bardzo taka spójna z nami rzecz i rzeczywiście wyróżniająca naszą markę.
Jesteśmy projektantami, na pewno na początku. Rzemieślnikami jesteśmy rzeczywiście cyfrowymi, no bo to nasze narzędzie to nie jest młotek.
Tak, ale jest to nadal narzędzie, którego my używamy, zmieniamy cały czas, więc myślę, że tak, jesteśmy rzemieślnikami, ale też artystami, że to się przenika tak naturalnie po prostu, że, że to są te wszystkie rzeczy, projektant, artysta i rzemieślnik.